Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, w którym gramy jako Galio? Jako Galio gramy tym razem. Jest to postać, którą miałam raz przyjemność grać na tym, na tym trybie. Tym bardziej, że było to w sytuacji, w której gdzieś tam um, chciałam dla Was nagrać, ale to nagranie mi nie wyszło ze względu na pewne komplikacje. Natomiast jest to, było gdzieś tam to kiedyś nagrane. I oto druga moja, drugi raz moja próba, w której mam możliwość po prostu zagrania tą postacią, więc stąd się też ona pojawia u nas. I stwierdziłam, że w sumie tą postacią nie grałam, miałam ją do wyboru albo właśnie Wukong, którym ostatnio pewnie widzieliście, nie poszło mi za dobrze. I tak oto padła decyzja na to, żeby wybrać, żeby wybrać właśnie tę postać, której jeszcze chyba na tym kanale nie widzieliście, z tego co dobrze się orientuję. Ehm, dobra, atakujemy. Mamy dwa kile, fajnie. E, fajnie mieć taką możliwość tutaj. Właśnie mnie zablokowali i nie jestem w stanie i właśnie o to. Tak się ginie. Właśnie wam pokazałam, czego nie robić w tej <laughs> grze. O wow. Dobra, ale już wracamy sobie spokojnie. Eee, mamy dwa kile. Spoko, też fajnie. Eee, dobra. Udało nam się jeszcze tutaj pomóc e, w, w ataku. E, a, bez sensu. Zrąbałam. Czemu tam ja poszłam? Aj, brakuje mi ataku na tą postać. Czemu wy mi nie pomagacie? Dobra, przyda mi się trochę H P. Przyda się, nie powiem, że nie. Dobra, tu jest Yi, mój ulubiony Yi, którym udało mi się zdobyć M V P na tej mapie. Dobra, no dobijcie go. Ach, tak blisko, żeby go dobić. Tak blisko, a tak daleko. Dobra, no czekamy, będziemy mieli możliwość... A, bo on się umie odleczyć, to jest najgorsze. Eee, więc nie będziemy mieli szansy go dobić. Eee, ten smok latający jest słaby. Mieliśmy też okazję... Ja miałam okazję nim kiedyś tam grać. Nie jest to nic rewelacyjnego, jeżeli chodzi o postacie, które się znajdują w tej rozgrywce. Fajnie, udaje nam się na razie ich trzymać na krótko. Muszą wracać do swojej bazy, bo nie dają rady. E, także też fajnie.
Dobra. Dobra, tu atakujemy i z tego co widzę, tak, dokładnie i zaatakowany i zabity. E, I tak oto kończymy z wynikiem dziesięć do trzech. Bardzo fajne, fajnie się zaczyna ten meczyk. E, nie w tą stronę miałam zaatakować, ale dobrze, że w tamtą stronę nie zaatakowałam, bo byłby trochę klops. E, nie chcę używać super ataku póki co, bo oni są u siebie w bazie, więc i tak mi to za dużo nie da. Mm, dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Mm, dobra. Dobra. I dobijamy Panteona. Tak jest, pięknie. Pięknie dobity Panteon. Myślę, że to było najlepsze użycie dotychczas super ataku mojej strony. Także też spoko. Okej, ty tu wbijasz, dobra. No też nie byłam w stanie mu za dużo w tym momencie zrobić, więc stąd taki atak, a nie inny. Ehm, dobra, atakujemy sobie. Aj, to chyba będzie zaraz moment, w którym niestety, ale to nas zabiją, a nie my ich. E, dobra, dobijcie go, super. Super dobitka go. Mm, brakuje mi życia. O, nie wiedziałam, że to jest możliwość doładowania się. E, dobra. I atakujemy dalej. Te strzały Kataliny, jak ja ich nie lubię. Ehm, dobra. Dobra. I sobie na spokojnie działamy. Dobra. Nie byłam w stanie, musiałam się trochę wycofać, bo to już y, za dużo życia traciłam. No ale dobra, to jest ten moment, w którym albo giniemy, albo pomagamy. I trzeba było się tutaj zginąć. Statystyki zwiększają się wraz z upływem czasu. Może być. Totalnie się nie poddajemy. Co wy? Mamy piękny, piękny winek do zrobienia. Dlaczego w takich sytuacjach jest pytanie, chcecie się poddać, a w sytuacjach, w których faktycznie ktoś chce się poddać, te, tego pytania nie ma. E, lecimy dalej. E, no kumpel. E, myślę, że spoko robotę robimy mimo wszystko. Mimo że ja lubię lamić w tą grę. Myślę, że i tak w miarę jest ok z tym, co robimy. O, tu nie, nie zauważyłam tego, bo nie mam nawet możliwości się... O nie, co ja zrobiłam? Czemu tu? Yy, dobra. Dobra, dobijamy. Tak jest, pięknie. Piękny atak. Atakujcie, atakujcie! Dobra.
Atakujcie. Dobra. I został ostatni. Już tam nie jestem w stanie pomóc, ale teraz jesteśmy w stanie zaatakować. I atakujemy wieżę. Dobra. Pięknie. Ta się cofa. Także też spoko. Oj, Python. Co ty tu robisz? Aj, dupa. Nie było szans na ucieczkę przed tą osobą. Dobra. E, wycofali się, ale tutaj była ostra rywalizacja, a tam jeszcze jest Pantheon i inni rywale, także, także nieciekawie. Mamy trzy kile, trzy dedy i piętnaście asyst. Myślę, że i tak mimo wszystko spoko mm, wynik. Ktoś nam bierze te wszystkie kile na sam koniec. <laughs> Kradnie, jak ja to się śmieję. Mm, dobra. Gdzie my sobie? Tu wbijemy się. Dobra. Jesteśmy w stanie atakować. Dokładnie tak to robimy. Atakujcie. Ja muszę poczekać, aż mi się zrespi trochę możliwość ataku. E, dobra. Musimy poczekać. Dobra. E, czemu tego? No dobra, trudno. Stworka mnie atakowało zamiast tego, zamiast człowieka. Dobra, teraz sobie tu zaatakujemy. Jedyny atak, który mogę wykonywać na odległość, to jest co pięć sekund, którym ewentualnie coś tam mi pozwala zrobić, więc go wykonujemy po prostu. Okej, tu jesteś. Sam przychodzisz do nas. Dobra. Dobra. Jesteśmy w kolejny. Udało się fajny atak wykonać. Dobra. Dobra, na spokojnie, na spokojnie już teraz, bo trochę <laughs> mało życia mi zostało. Ehm, no ale dobra, atakujemy. Czy my ich unicestwiliśmy i możemy zaraz wchodzić? Chyba tak, dokładnie tak. I możemy atakować sobie ich tu na spokojnie. Ehm, I lecimy, lecimy do końca, póki mamy taką możliwość. Oj, niedobrze. On się zrespił mi tu. Mm. Niedobrze, bo się odnowili. Ja sobie lecę, żeby sobie tutaj um, uleczyć się. E, I będziemy mogli zaraz sobie spokojnie działać dalej. Czemu ty nie idziesz się leczyć z nami w momencie, w którym my idziemy? Dobra. Bierz to.
Ach, co ja robię? Nie tu. Ech, dobra. Czekamy, czekamy, czekamy. Spokojnie. Mamy czas, my mamy dwie wieże, to oni są pod presją w tym momencie. Dokładnie w tak jak mówimy, oni są pod presją, oni muszą na nas atakować. Nie my ich. Nie my ich, my jesteśmy na tym zwycięskim polu gdzieś tam wygrania, także to my tutaj dowodzimy, co możemy zrobić i to my możemy ich tutaj powstrzymać. Dokładnie, dwadzieścia cztery asysty. Fajnie, fajnie. Działamy. Czy znowu mamy ten? Unicestwienie, dokładnie tak. I ja myślę, że to jest ten moment, w którym my wygramy. Dokładnie tak. W tym momencie kończy się ta rozgrywka. Chyba się nie odrodzą, nie zdążą się odrodzić do momentu, w którym my zdążymy zniszczyć Nexus. Dokładnie tak. Dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zobaczymy sobie tylko statystyki, jak to wygląda na sam koniec. Bardzo fajnie mi się grało tą postacią. I statystyki wyglądają następująco. Dostaliśmy A. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie. Życzę miłego dnia i do usłyszenia. Hej!